Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. Witam Was w kolejnym odcinku z gry This War of Mine Final Cut, czyli ostatnie cięcie. <clears throat> Sorry za moje gardełko. I od razu też powiem tak, że nie wiem, jak będzie ze stroną audio, bo kupiłem sobie nowy mikrofon. Już nie jest ze słuchawkami, lecz osobno. Nie wiem, jak dokładnie wyjdzie to nagranie. No ale kontynuujmy naszą historię dwóch gości, którzy zostali na miejscu boju, tak jakby powiedzieć, Bruno i Pawle. Wiadomo, Marko zginął niestety. No cóż tu dużo mówić, no, straciliśmy gościa z dużym plecakiem i teraz trzeba się martwić o to, że nadchodzi zima, no i inne pewnie jakieś jeszcze większe problemy. Zobaczymy, jak to potoczy się dalsza część naszej rozgrywki. A tymczasem zapraszam do tego, żebyście oglądali, a my lecimy, kontynuujemy. Okej. Dzień 11. Dziś w nocy mi się poszczęściło. Spójrzcie tylko, co znalazłem. No, przynieśliśmy 7 cukru, 2 konserwy, 4 deski, 26 części. No nie jest to może wybitne znalezisko, ale tak. Pawle głodny, zadowolony, a z czego on jest zadowolony? Wymieniłem się rzeczami z lekarzem ze szpitala. Nie była to najlepsza wymiana, ale szpital służy nam wszystkim. Aha. No w sumie strażak to wiadomo. Bruno bardzo zmęczony. I teraz tak. Wiesz co, Bruno? To chodź zrobić tutaj szybko jeden filtr. Nastawisz chociaż wodę. Może się uda jeszcze nastawić jakiś bimberek i pójdzie spać.
No nie wiadomo, jak to będzie wszystko wyglądało i tak jak mówię, mam nowy mikrofon, więc nie wiem, jak to będzie w wersji audio. Dobra, Bruno. <clears throat> Coś mi kurde, nie wiem, zawsze na wieczór musi mi siedzieć coś w gardle. Chodźmy nastawić wodę. Paweł niech sobie odpoczywa. No. Dobra, zrób. Jeżeli nie będziemy mieć wody i nie damy rady nastawić bimbru, no to Bruno poślemy spać. No i myślę, że poczekamy tak gdzieś, nie wiem, do 11, do 12. O, możemy coś zrobić. No to dobre i nawet jedna butelka. No dobrze, to Bruno to wiesz co? A ktoś idzie. No możecie mi pomóc. Okej, Bruno nastawił bimberek, nastawił wodę. Proszę, wpuśćcie mnie. A czy to nie jest czasem... Zastanawiam się właśnie, czy to nie jest czasem... Pogadaj z nią. Ej, co słychać? Fajna miejscówka, szukam schronienia na jakiś czas. Mieszkałam w dużym bloku, zanim go zbombardowano. Mam pomysł, pozwólcie mi zostać, a ja wam pomogę. Mogę poruszać się cicho jak kot. A w związku z tym, że straciliśmy Marko, myślę, że przyda się nam jeszcze jedna osoba w tym domu. No dobra, to Bruno tak. Bruno, idziesz spać. Ty się nazywasz Arika, lekko chora, zmęczona. Dobra, to ty jesteś chora. To ty idź spać. Paweł wypoczął. Jest głodny, ale i zadowolony, więc myślę, że Pawle tutaj pogoni. A Pawle też coś pogoni, coś porobi.
Co byśmy tu mogli zrobić? Myślę, że ten ogródek ziołowy, czy nie, zielarnia, stół z prostymi przyprawami zróbmy. Tylko gdzie to postawić? Tu na górze by mógł być. A niech będzie. Do niego się nie będzie tak często goniło, więc... Okej. A dzisiaj myślę, że będzie krótszy odcinek, bo u nas burza. Dobra, co możemy wytworzyć? Możemy wytworzyć bandaż, papieros, leki ziołowe, tytoń do małej roboty i skręta. No myślę, że ten stół też nie jest jakiś zły, bo no w sumie jakby wytworzył coś, co może nam pomóc pohandlować, no to co byśmy mogli jeszcze tu zrobić? No, możemy zrobić filtr. Zróbmy 3, bo woda nam się na pewno przyda. A to i tak dużo części nie potrzebuje. I od razu załadujemy. To jest 3:54. Myślę, że Pawle zdąży. Wiem, że w moim wykonaniu ta gra wydaje się trochę nudna, ale uwierzcie mi, że tu jest takie po prostu przemyślenie, co, gdzie, jak, kto ma spać. Też trzeba patrzeć na statusy, kto jest głodny, kto jest chory, kto jest zmęczony. Czasem są ludzie, którzy są smutni, więc dobra, zrób.
Okej, woda nastawiona. Więc teraz tak. Pawła. Bruno głodny, zmęczony, czyli zeszedł mu status bardzo zmęczony. Arika lekko chora. Myślę, że Arikę zostawimy w związku z tym, że przyszła do nas na noc, to zostawimy ją w łóżku. W związku z tym, że Pawle ma większy plecak, to... A właśnie. Pawła. Szybko jeszcze, ale myślę, że już nie zdążysz. Przydałaby się piła. No, niestety. Dobrze. Czy mamy coś nowego? Nie ma. Odwiedzono. Szpital miejski, supermarket, zaciszny dom. Wiem, że jakbyśmy poszli do zacisznego domu, to jest naprawdę się czego nagłowić i tak dalej, ale szczerze, w związku z tym, że przyjąłem po prostu, że nie będę nikogo okradał, nie będę tam wracał, bo wiem, że kiedyś grałem i wróciłem po ich okradnięciu tych dziadków i babkę i potem okazało się, że w tym domu już nie było nikogo, więc starówka, jedzenie niewiele, materiały dużo, leki bardzo dużo. Myślę, że to jest ciekawe, tylko że tam by się nam przydała piła. Jest bliźniak, jest ruiny willi. Jest port, zachować ostrożność, magazyn, niebezpieczeństwo, hotel, zachować ostrożność, plac budowy, niebezpieczeństwo. Zachować ostrożność, główny plac, zachować ostrożność. No i teraz tak, <clears throat> co nam w sumie potrzeba? Według mnie to najbardziej drewna na upał, bo zbliża się zima, ale to by był powiedzmy trzeci plan, bo na pierwszym, drugim planie to na pewno jedzenie i część. Więc tu jest jedzenia niewiele. Główny plac jedzenia niewiele. Plac budowy jedzenia bardzo dużo, ale niebezpieczeństwo.
Okej, idziemy. Bierzemy łom ze sobą i szukaj zapasów. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Co tam znajdziemy. Deweloper obiecywał, że mieszkania zostaną ukończone bez względu na wszystko. Okej, przyleć tu. No tu na razie nikogo nie widać, więc... Na razie weź wszystko, więc deski są. Ktoś tam strzela. Weź wszystko. Da się zejść jakoś do tej łapki? Nie. A myśmy polecieli Ariką? Po jakiemu? Nie wiem, jak dotrzeć w tamto miejsce. No dobra, to wychodź tutaj. Tu masz łapkę, dziewczyno, wracaj się. Przeszukuj. Bierz. Tu na razie nic nie widać, cisza. Opał bym zostawił na razie, części na pewno wezmę. Dobra, doładujemy się opałem. Tu jest jeszcze coś. Dobra, to te części na pewno wezmę. Części dla mnie są jak... Tu jest jakaś łapka. Gdzieś słychać strzały, tylko... No, wszędzie jest to samo.
Łuski, proch strzelniczy. Po to można kiedyś wrócić. Okej, co tu jest napisane? To dziecięcy rysunek przedstawiający łódź na łódce wielkimi literami napisano: Mika, tatuś zabiera nas do dziadka łodzią. Chodź z nami, będziemy mogli się razem bawić. Nie wiem, co to oznacza, ale... W sumie tu nie ma nic. Teraz tak. Kombinuję. Czy jest tu jakieś przejście? Aha, nie jestem pewny, jak tam dotrzeć. Okej. Zejść tu. Aha, tu możesz. Aha, tu możesz zeskoczyć. Tu jest drabina. No i co mi to w sumie daje? Tu można zeskoczyć, ale tam nie było nic ciekawego. No myślę, żeby nie kombinować, to wracamy. Zobaczymy, jaka była noc. Ale co prawda mieliśmy broń w bazie plus naboje. Cześć, patrzcie na to. O, zaatakowano nas. Ktoś próbował nas okraść, była to liczna, uzbrojona grupa, więc walczyli zaciekle, ale i narobili szkód. Mieliśmy trochę broni, ale dla wszystkich nie starczyło. Sorry, słuchawki mi spadły. Dla wszystkich nie starczyło, Bruno jest ranny i napastnicy zabrali dużą część naszych zapasów. Musimy wzmocnić warty. Skradzione przedmioty. Dwie konserwy, bimber, 3 filtry i woda. Amunicja, której użyliśmy, by ich odpędzić. No, niestety. Zdarza się i tak. Dobra, Bruno bardzo głodny, więc lecisz.
Pawle też. Głodna, lekko chora, zmęczona. Wychodzi na to, że wyjdziecie spać. Bruno zjadłeś? Do spania. Pawle, bardzo głodny. Jesz i masz, chłopie. Jesteś człowiekiem po prostu bez statusu. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Cóż możemy więcej zrobić? Piecyka na pewno nie ulepszymy, nie wiem jak z warsztatem. A możemy ulepszyć, no to ulepszymy. I jeszcze ktoś przyszedł na dodatek pod drzwi. To jeszcze, Pawle, skończysz, Pawle, warsztat. No idę, idę. Proszę miej serce. Słucham. Jesteś pierwszą osobą, która otworzyła mi drzwi. Dziękuję. Szybko, mój brat został postrzelony przez snajpera. Proszę, pomóż mi go zanieść do domu, bo inaczej umrze. Nie mam czasu do stracenia. No, tak. Od razu bio. Pomogliśmy rannemu. Może gdy my będziemy w potrzebie, ktoś pomoże nam. Przeklęcie złodzieje, jakby nam było mało kłopotów. Okej. A co Arika ma do powiedzenia jeszcze? Cieszę się, że pomogliśmy rannemu sąsiadowi, inaczej już by nie żył. Zabezpieczenie schronienia przed szabrownikami to podstawa. Musimy mieć dość broni i rozstawiać straże w noc. No, wiadomo. Ale w tym odcinku to by było na tyle. Także dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. I trzymajcie się. Cześć.